Cześć! Kolejne obliczenia metodą podstawiania. Mamy całkę x kwadrat podzielone przez pierwiastek piątego stopnia z x do trzeciej plus jeden. No i znów to, co jest pod pierwiastkiem, to będzie nasze t, czyli dt to trzy x kwadrat dx, czyli jedna trzecia dt to x kwadrat dx. No i co robimy? jedna trzecia przed całkę i mamy całkę x kwadrat dx to jest dt tutaj jeszcze i pierwiastek piątego stopnia z t. Zapiszemy to trochę inaczej. Minus jedna piąta w potędze i jakieś dt. No i standardowo jedna trzecia razy jeden przez minus jedna piątą plus jeden i t do minus jednej piątej plus jeden plus jakaś stała. Minus jedna piąta plus jeden to cztery piąte, czyli pięć czwartych razy jedna trzecia to jest pięć dwunastych i t do potęgi cztery piąte. I ponownie my nie chcemy t, tylko x do trzeciej plus jeden, więc pięć dwunastych razy x do potęgi trzeciej plus jeden, wszystko do potęgi cztery piąte, plus jakaś stała i to jest wynik.